Jeśli obserwujesz mój kanał, to na pewno wiesz, że dość często pojawiają się tutaj treści dotyczące akceptacji swojego wyglądu, pokazujące, jak niedorzeczne jest porównywanie się do influencerek, które na co dzień oglądasz w internecie. A jeżeli choć trochę śledzisz to, co obecnie dzieje się w internecie, to na pewno doskonale znasz influencerkę, o której tutaj dzisiaj będę między innymi mówiła. Fagata już wiele razy zasłynęła z czegoś w internecie i mogliśmy śledzić mnóstwo dram z jej udziałem. Ale dzisiaj nie będę mówiła o tych dramach, z których na pewno Fagata słynie, natomiast skupię się na sprawie aktualnej, świeżej, mianowicie operacji, której poddała się dwudziestotrzyletnia influencerka w celu ulepszenia i poprawienia swojego wyglądu i swojej sylwetki. Agata otwarcie mówiła o swojej operacji, która swoją drogą nie była jej pierwszą w internecie i na jej social mediach. Na Instastory mogliśmy widzieć całkiem niedawno influencerkę w opatrunku na twarzy, czymś w rodzaju takiej opaski elastycznej, uciskającej. Nie znam się na tym, więc nie chcę przekręcić. A z kolei na jej kanale ostatnio również pojawił się film, w którym pokazała jakby poniekąd kulisy tej operacji i opowiedziała o tym, jak czuła się tuż po. Tam też dokładnie dowiedzieliśmy się, o co chodzi w tym całym ulepszeniu wyglądu Fagaty. Mianowicie oprócz ingerencji w podbródek, który był jej kompleksem, o czym niejednokrotnie w tym filmie Agata wspomina, poddała się również brazylijskiemu liftingowi pośladków, czyli jakże popularna nazwa w dzisiejszych czasach B B L. Oczywiście Fagata nie jest pierwszą, ani też nie ostatnią influencerką, która zrobiła B B L. Przypomnijmy, że jeszcze niedawno był to ogromny trend sylwetkowy, do którego dążyła niemal każda kobieta. Duże pośladki, głęboko wcięta talia, no po prostu Kylie Jenner wyjęta z tabloidów i magazynów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Kobiety próbowały osiągnąć ten trend sylwetkowy również ćwiczeniami na siłowni, co ostatecznie nie przynosiło rezultatu, dlatego że jak się później okazało, żadne ćwiczenia nie byłyby w stanie dać dokładnie takiego efektu. Już kiedyś mówiłam, że mając tak liczne grono odbiorców, a w przypadku Fagaty mogłabym tutaj użyć nazwy fanów, nie trudno jest zwalczyć pokusę pochwalenia się jakąś zmianą. W końcu taki zabieg operacyjny to jest na pewno ważne wydarzenie w życiu młodej influencerki i traktuję to też jako coś, co warto pokazać. Przecież Fagata w swoim przekonaniu robi coś dobrego dla siebie i dla swojego wyglądu. Udoskonala poprzez chirurgię plastyczną swoje ciało, a przebiegiem i efektami zwyczajnie chce się pochwalić w internecie, chce pokazać je fanom. No i wszystko super, tylko dlaczego Fagata, która ma tak ogromną ilość fanów i ogromną ilość młodych dziewczyn, które ją obserwują, nie wspomni ani słowem o tym, jakie ewentualne niebezpieczeństwa może nieść taki zabieg operacyjny. W najnowszym filmie na jej kanale Moja Operacja influencerka w dosłownie w ostatnich dwóch minutach filmu wspomina o tym, że to jest jej ciało, że to ona z nim będzie żyła do końca życia i jej ma podobać się wszystko to, co zrobi. Nie chce, żeby ludzie ingerowali w jej wygląd i krótko zaznacza, że operacja plastyczna jest poważnym zabiegiem i trzeba się na niego zdecydować z pełną świadomością. Jednocześnie sugeruje, że B B L nie jest operacją dla młodych dziewczyn, A przypomnijmy tylko, że sama influencerka ma dwadzieścia trzy lata. Nawet Agata wciąż jest na etapie, gdzie to ciało będzie się jeszcze zmieniać, będzie się kształtować, bo uwierzcie mi, że ja w wieku dwudziestu trzech lat wyglądałam zupełnie inaczej. Nie zgadzam się ze stwierdzeniem, że pewną, powiedzmy, dojrzałość osiąga się w wieku dwudziestu lat i później już kompletnie nic nie dzieje się z naszym ciałem. Ale mimo wszystko, mimo wciąż młodego wieku, Agata ostatecznie jest dorosłą osobą, która rzeczywiście może sama decydować o swoim ciele. Może w pełni o sobie decydować, dlatego tą kwestię pomijam. Ale przyjrzyjmy się teraz temu, czego Agata swoim fankom, młodym fankom nie mówi. Co to w ogóle jest tak naprawdę ten B B L? Zabieg B B L powstał w Ameryce Południowej w latach sześćdziesiątych. No i dzięki swojemu pochodzeniu jest nazywany brazylijskim liftingiem pośladków. Polega na przeszczepie tłuszczu z innych partii ciała w pośladki, powodując ich powiększenie i podniesienie. Od dwa tysiące piętnastego roku popularność B B L wciąż rosła i w tym momencie stanowi już największy odsetek wszystkich zabiegów chirurgii plastycznej. Dzieje się tak na pewno ze względu na social media i trendy sylwetkowe, które bardzo mocno zarysowały się w tym czasie, a w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym osiągnęły już totalną popularność. Jak mówiłam już w innych filmach, nie trudno jest w dzisiejszych czasach za pomocą dosłownie jednego kliknięcia zmienić swoje ciało w internecie. Dziewczyny nieustannie przerabiają swoje sylwetki, kreując jednocześnie na Instagramie obraz, który w rzeczywistości no nie istnieje. Sama Agata dość często przerabiała swoje zdjęcia i nieraz wychwycone fotki przez internautów krążyły po internecie. I patrząc na swoje przerobione, perfekcyjne zdjęcia, bardzo łatwo jest pomyśleć: hej, a gdybym tak mogła wyglądać w rzeczywistości? Gdybym miała właśnie takie idealne ciało, co z tego, że nigdy nie mogłabym go osiągnąć poprzez ćwiczenia czy siłownię? Mogę zwyczajnie zrobić sobie B B L. Ta operacja na pewno musi być bezpieczna, ponieważ gdyby było inaczej, to na pewno nie byłaby aż tak powszechna. Niestety, moi drodzy, nie jest to absolutnie bezpieczne i już tłumaczę dlaczego. Podczas całej procedury kosmetycznej istnieje bardzo duże ryzyko wstrzyknięcia tłuszczu do dużych żył, którymi ten tłuszcz może zawędrować do serca. Ryzyko już nie tylko powikłań, ale przede wszystkim zgonu jest największe wśród wszystkich zabiegów chirurgii plastycznej. Przeprowadzone w dwa tysiące siedemnastym roku badanie z sześciuset dziewięćdziesięciu dwóch chirurgów pokazało, że z powodu nieudanych zabiegów B B L doszło do stu trzech powikłań i trzydziestu dwóch zgonów. To w konsekwencji stanowi bardzo duży procent. Zwyczajnie można tutaj stwierdzić, że nierealne trendy sylwetkowe w połączeniu z obsesją na punkcie tego, żeby być jak najbardziej idealnym, coraz częściej doprowadzają do ryzykowania przez kobiety swojego życia, już nie tylko zdrowia. Podobne do Fagaty influencerki podatne na ten perfekcjonizm Instagrama możemy obserwować tak, na, tak naprawdę na całym świecie i jest ich całe mnóstwo. Chloe Ferry to brytyjska osobowość telewizyjna znana między innymi z popularnego reality show z ekipy Newcastle. Kiedyś była ładną, normalną dziewczyną, ale wraz ze wzrostem popularności Podejrzewam, że nie wytrzymała presji, aby nie dopasować się do reszty influencerek, które widziała na Instagramie. Prawdopodobnie w pewnym momencie poczuła wręcz, że powinna dopasować się do tego obrazu instagramowego. Przeszła więc ogromną ilość operacji, włączając w to operację biustu dwa razy, operację nosa, operację żuchwy, no i właśnie B B L. To jest ogromna ingerencja w ciało jednego człowieka, a najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że sama influencerka przyznaje ostatecznie, że mimo przeprowadzonych operacji wciąż nie czuje się szczęśliwa i wciąż nie czuje się piękna. Lateisha Grace, czyli modelka z Walii, postanowiła z kolei w swoich social mediach dokumentować swoją przemianę, pokazać cały przebieg i efekty tuż po. Oczywiście po fakcie przyznała, jak szkodliwe są obrazy, które dziewczyny kreują w internecie. Ale opublikowała też na swoim Instagramie zdjęcie naprawdę przerażające i okropnie smutne. Napisała tam jasno: nienawidzę wyglądać brzydko, nie mogę się doczekać, żeby czuć się ładnie. Do tego, moi drodzy, coraz częściej doprowadzają nas social media i to jest przerażające. Holly Hogan, czyli kolejna ofiara Instagrama po przejściu ogromnej ilości operacji plastycznych. Pozornie po próbach dopasowania się do tego kanonu piękna internetowego w dzisiejszych czasach. Operacje ją okropnie zniszczyły, zniszczyły jej zdrowie, a ona sama przyznała, że żałuje tego, że spędziła tyle lat próbując dopasować się do tego świata i próbując się zwyczajnie podobać każdemu. Kolejna influencerka odważnie na swoim Instagramie pokazała efekty po roku od zrobienia B B L, odradzając innym korzystanie z tego typu zabiegów chirurgii plastycznej. I tego, moi drodzy, jest znacznie więcej. Jeżeli macie mocniejsze nerwy, jesteście odporni, polecam sobie wpisać w Google nieudane zabiegi B B L i zobaczycie, jak może to wyglądać i nie zawsze jest tak kolorowo, jak przedstawiają nam to influencerki. Zdjęcia, które tam zobaczycie, są naprawdę przerażające i nie chcę absolutnie ich tutaj publikować. I teraz tak, czy fani Fagaty po jej filmie powinni sobie gdzieś tam sami wygooglować podobne informacje i poczytać więcej o zabiegu B B L i o ewentualnych niebezpiecznych konsekwencjach? No pewnie tak, ponieważ ostatecznie każdy decyduje za siebie, a my możemy tylko liczyć na odpowiedzialność młodych dziewczyn. W praktyce to jednak Fagata przekazuje takie informacje i sama przyczynia się do tego, że pokazuje po prostu w internecie, jak powinno wyglądać to perfekcyjne, idealne ciało. Wiecie, to jest mniej więcej tak, jakbym kupiła sobie idealną parę jeansów i pokazała, jak świetnie przylegają do sylwetki i jak cudownie podkreślają nasze kształty. Jednocześnie nie powiedziałabym w filmie, że namawiam Was do ich kupna, ale czy już pokazanie tych jeansów troszeczkę nie świadczy, że dla mnie to jest ok i uważam, że jest to coś dobrego i, i możecie się tym inspirować? Fagata ogromną ilość swoich obserwatorów uzyskała jeszcze za czasów Team X, a więc osoby, które ją obserwują, to w dużej mierze jeszcze dzieci, które już teraz kreują sobie ten obraz idealnego ciała, tworzą sobie marzenia o idealnych kształtach i tylko czekają, aż ukończą dwudziesty rok życia, bo przypomnijmy, że taką właśnie granicę wyznaczyła influencerka w swoim filmie, mówiąc, że jest to już bardziej stosowny wiek do takiej ingerencji w swoje ciało. Napiszcie mi proszę pod tym filmem, co myślicie, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Ja oczywiście nie chcę demonizować też tutaj Agaty, bo ostatecznie uważam, że ona jest całkiem fajną dziewczyną. Zwyczajnie w mojej opinii jest po prostu pogubiona i jest osobą, która bardzo chce dopasować się do jakiegoś tam kanonu sylwetkowego, zupełnie niepotrzebnie, bo moim skromnym zdaniem Fagata w ogóle przed wszystkimi operacjami plastycznymi, które, które zrobiła, była przepiękną, przepiękną dziewczyną. Ale oczywiście to jest moje zdanie i Fagata wcale nie musiała się akceptować. Z tym, że pokazywanie już czegoś w internecie, gdzie ma się tak ogromną ilość fanów, może być troszeczkę niebezpieczne. Moi drodzy, ja Was oczywiście też zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście nie przegapili innych filmów. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. No i do zobaczenia jutro w kolejnym. Buziaczki. Pa, pa!